No i mamy x przez 8, x przez 6 plus 2 trzecie. No przez ile byśmy to przemnożyli, żeby się pozbyć ułamków?
Przez 8?
No szóstka nam nie zostanie tak i tak.
Tak. To przez
No,
2? No nie, przez 3 chyba lepiej.
ale zobacz, tu mamy ósemkę. Jeżeli przemnożymy ósemkę razy 3, to nic nam nie da.
Mhm. Mhm.
Zauważ.
No tak.
Czyli najmniejszy wspólny mnożnik ósemki i szóstki to co to jest?
2.
Nie.
Nie? Najmniejszym? A.
Bo możesz przemnożyć 8 razy 6. Przez taką liczbę możemy przemnożyć, ale jest mniejsza, 24.
Mhm. Mhm. No tak.
Zauważ, jest liczba 24, przez którą możemy wszystko przemnożyć. No i teraz 24 podzielić na 8 z pierwszego, to zostaje nam 3x. Dalej mamy 24x dzielone na 6, zostaje nam 4x. Plus 2 razy 24 to jest 48, dzielone przez 3 daje nam,
48 przez 3?
już kilka razy to dzisiaj było,
Tak. Nie wiem.
16.
16, tak.
16. Ale masz kalkulator, możesz korzystać z kalkulatora, więc nie ma jakiegoś problemu. No i teraz znowu, tak jak w poprzednim zadaniu, przerzucamy niewiadome na jedną stronę, czyli mamy 3x minus 4x mniejsze bądź równe od plus 16. Zostawiamy 16, czyli minus x mniejsze bądź równe od 16. Mnożymy razy minus 1. Jeżeli mnożymy razy minus 1, to znak nierówności odwracamy. No to jest tak samo, jakbyśmy przerzucali na jedną stronę i na drugą stronę, żeby została zachowana ta sama proporcja, którą mamy na początku, to trzeba ten znak obrócić. Mamy minus 16. I jest x większe, które jest kółeczko otwarte, to znaczy co? Że przedział jest
E, no.
otwarty.
Otwarte.
Kółeczko otwarte, to znaczy, że przedział jest otwarty. I teraz x ma być większe od minus 16, czyli lecimy do nieskończoności. A oni nas pytają, o co pytają? Najmniejszą liczbą całkowitą spełniającą nierówność jest...
Najmniejsza liczba. Najmniejsza.
Co jest najmniejszą liczbą?
15?
15. Dokładnie. Tu mamy 15, 16 nie wchodzi w ten zakres, bo nie ma równości, a 15 jest najmniejszą liczbą, która spełnia tą minus 15.
Mhm.